Laptop MSI GP60 Leopard Pro. W pudełku z laptopem znajdziemy oprogramowanie, dokumentację, baterię, zasilacz oraz kabel zasilający. Laptop ma ekran o przekątnej 15,6 cala i rozdzielczości Full HD. Sercem komputera jest procesor Intel Core i7-4720HQ, taktowany zegarem 2600 MHz. Procesor posiada 4 rdzenie i obsługuje 8 wątków. Do dyspozycji dostajemy dysk twardy HDD o pojemności 1 TB i 8 GB pamięci RAM. Za grafikę odpowiadają dwie karty Intel HD 4600 oraz Nvidia GeForce GTX 850M. Laptop posiada łączność Bluetooth 4.0 oraz Wi-Fi a/b/g/n/ac. Komputer waży 2,4 kg.